Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, w ostatnim odcinku z budowy domu siedemdziesiąt metrów, projekt Adaś z naszej strony internetowej dom dwadzieścia pięć tysięcy kropka p l. Wiem, że dużo osób czekało na ten moment, kiedy powiemy, że dom jest gotowy i właśnie go oddajemy. My też czekaliśmy, ponieważ w tym roku sezon jest bardzo ciężki, jak chodzi o prace budowlane. W tamtym roku mieliśmy tylko tygodniową przerwę w całym sezonie, można powiedzieć, bo u nas był sezon od stycznia do grudnia. Natomiast w tym roku strasznie nam się to wałkowało ze względu na ciągle zmieniającą się pogodę. Deszcze, długa zima, mrozy, no i trochę zeszło dłużej niż podejrzewaliśmy. Natomiast już mamy pierwszego Adasia w historii naszej firmy. Za kilka dni będziemy kończyć drugiego Adasia, ponieważ budujemy dwa takie same domy, tylko ten jest bez pozwolenia do siedemdziesięciu metrów, a tamten jest na pozwolenie też do siedemdziesięciu metrów. Za chwilę Wam powiem, jaka jest różnica między jednym a drugim. Natomiast zobaczcie sobie, jak ten dom wygląda. Jest to typowo parterowy dom o wymiarach sześć na jedenaście i pół. Wysokość w granicach pięciu metrów. Nie ma tutaj żadnego poddasza. Ewentualnie jest taki niski strych na konstrukcję dachu i ewentualnie wrzucić sobie jakieś sezonowe rzeczy. I tak jak wspomniałem przed chwilą, jest to dom bez pozwolenia. Czym się różni dom bez pozwolenia od domu na pozwolenie? Ten jest zgłaszany jako budynek rekreacji indywidualnej do siedemdziesięciu metrów o wymiarach, tak jak wspomniałem, sześć na jedenaście i pół bez elewacji. Natomiast możecie sobie docieplić budynek, ponieważ do dwunastu metrów wysokości nie jest wymagane pozwolenie ani zgłoszenie. Więc tutaj mamy dom o takich wymiarach, o których przed chwilą wspomniałem. No i my go skończyliśmy, jest istniejący. Nie jest wykończony, bo nie trzeba, ale jest istniejący. I inwestor teraz, w tym momencie, kiedy tak wygląda ten dom, pisze zapytanie do starostwa, czy dla jego domu o wymiarach sześć na jedenaście i pół i wysokości w granicach pięciu metrów jest wymagane pozwolenie bądź zgłoszenie docieplenia i dostanie informację, że zgodnie z artykułem dwudziestym dziewiątym i tak dalej, tak dalej, nie jest wymagane do dwunastu metrów wysokości, więc macie budynek o wymiarach sześć na jedenaście i pół plus robicie docieplenie i macie tutaj powiedzmy już nie siedemdziesiąt, a osiemdziesiąt metrów. Natomiast jeżeli chcecie go rozbudować, nie ma nic prostszego, ponieważ macie tutaj siedemdziesiąt metrów, chcecie dostawić jeszcze do trzydziestu pięciu, to możecie to zrobić na podstawie prostego zgłoszenia ganku, więc macie siedemdziesiąt plus trzydzieści pięć plus docieplenie i wychodzi Wam około stu dwudziestu metrów. Jest to naprawdę bardzo fajne rozwiązanie i uważam, że jedno z najprostszych jakich jest, jak chodzi o budowę takich domu, domów. Natomiast jak chodzi o dom na pozwolenie, no to niestety musicie zachować wszystkie współczynniki od razu, dlatego musicie sobie cofnąć mury o grubość docieplenia. No i to jest właśnie to.
Bo tracicie około pięciu metrów kwadratowych powierzchni użytkowych, a nie jest to wymagane. Czyli możecie zrobić bez pozwolenia, bez elewacji, później sobie docieplić, albo możecie sobie zrobić na pozwolenie, na pozwolenie z elewacją, no i macie mniejszy budynek. Aż mi się plącze język, bo jestem podekscytowany, ponieważ długo budowaliśmy ten dom. Mega mi się podoba, jak chodzi o ten dom, dlatego postanowiłem, że wybuduję u siebie podwójnego Adasia i wszystko możecie sobie zobaczyć na nowym kanale waghouse, na który Was zapraszam. Tylko budujemy podwójnego Adasia, plus jeszcze do tego dochodzi garaż. Dlatego wychodzi sto sześćdziesiąt metrów w stylu nowoczesnej stodoły. Dom będzie wyglądał oczywiście bardzo fajnie, ponieważ nie będzie miał okapów z przodu, ale będzie miał za to wysunięte ściany na ścianach szczytowych. Oczywiście przepraszam za telefon, jak zwykle nagrywam, ktoś dzwoni, później będę odzwaniał, ale nie ukrywam, że jest to notoryczne, kiedy ja nagrywam, to ktoś dzwoni, ale staram się nie odbierać, już wyłączam telefon. Chodźmy do środka, to Wam pokażę, jak wygląda środek. Trochę tutaj pozamiatałem. Stanę sobie na samym końcu, żeby Wam pokazać wielkość tego, tego domu, tego budynku. Jak chodzi o konstrukcję stropu, jest tutaj lekki strop drewniany, który jest bardzo fajnie połączony z dachem, ponieważ robicie wieniec, rzucacie murbelki, później wrzucacie sobie strop i dajecie krokwie. I wszystko łączycie razem, więc tak wygląda, jakby to było wszystko razem. Czyli po prostu cała konstrukcja dachu jest połączona. Tutaj na środku zrobiliśmy wymian, żeby można było sobie wchodzić na strych, jakąś tam graciarnię wrzucać jakieś, jakieś tam sezonowe rzeczy niepotrzebne. Więc tak wygląda. Tu będzie na korytarzu według projektu. Dlaczego nie ma działówek? Pewnie zapytacie się, ponieważ dużo osób się pyta o to. Robimy działówki, oczywiście nie ma problemu, tylko że jest zawsze problem taki, że inwestor się zastanawia, czy tu w tym miejscu, czy w tamtym miejscu, czy z karton gipsu tą działówkę, czy murowane, czy coś tam, coś tam. Dlatego u nas jak najbardziej jest możliwość postawienia tych działówek, natomiast jeżeli ktoś je chce, no to je stawiamy. A w tym przypadku, tak samo w przypadku budowy drugiego Adasia, który też budujemy, inwestor stwierdził, że zrobi sobie działówki z karton gipsów później przy wykańczaniu tego domu, więc po prostu my stwierdziliśmy, że nie będziemy narzucać nikomu i zostawiamy go w takim stanie, jaki teraz jest. Więc my budujemy tylko i wyłącznie stany surowe otwarte. Otwarte różnią się od, zamknięte, od zamkniętego stanu tylko drzwiami i oknami. A dużo osób o tym nie wie, uważa, że stan zamknięty ma dach, a stan otwarty nie ma dachu. A różnica jest tylko właśnie w oknach i w drzwiach.
Dobra, moi kochani, mam nadzieję, że dom Wam się podoba. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie zapisać się na budowę domu w naszym wykonaniu, to zapraszamy do kontaktu przez stronę dom dwadzieścia pięć tysięcy kropka p l. Na naszej stronie macie około czterdzieści różnych projektów domu bez pozwolenia, więc możecie sobie wybrać. Ten akurat jest w promocji, projekt Adaś jest bardzo fajny. Razem z projektem macie poradnik, jak wybudować dom do takiego stanu, jak tutaj widać, oraz macie pełny spis materiałów użytych do budowy domu. Jest to bardzo fajna opcja, bo jeżeli buduje Wam jakaś firma, no to możecie sobie zweryfikować, czy tego materiału jest tyle, ile powinno być, czy nie jest czasem za dużo, czy za mało. Więc jest to naprawdę fajna opcja. Jeżeli chcecie nam zlecić budowę domu, też nie ma najmniejszego problemu, przyjmujemy zapisy. Yy, Opcje budowy u nas są dwie, czyli budowa, sama budowa, bądź budowa z materiałem. Także Was już nic nie interesuje, my przewozimy swoje koparki, swoje wywrotki, swoje H D S-y, swój cały towar. Was nic nie interesuje, Wy sobie leżycie, my załatwiamy wszystko. I to jest według mnie fajna opcja, ponieważ dużo osób chce teraz taką budowę z materiałem, niż samą usługę, gdzie Wy musicie wszystko wtedy załatwiać, a my przyjeżdżamy i budujemy Wam z materiałów, które Wy pozyskacie, które Wy kupicie. Więc fajną opcją jest budowa domu z materiałów naszych oczywiście, że Was nic nie interesuje, my wszystko załatwiamy. Wtedy też nie ma przestojów, ponieważ my sobie materiał przywozimy swój, my sobie tak organizujemy pracę, żeby nie było żadnych wolnych dni, tylko żebyśmy pracowali raz za razem. Dobra, jeszcze raz się z Wami żegnam, uciekam, bo jeszcze jest ładna pogoda, to jeszcze na jedną budowę skoczymy na chwilę i można odpocząć. Więc na razie i do zobaczenia na kolejnych budowach. Cześć.